No i okazuje się, że to był jej 16-letni syn. Właśnie tej Ukrainki, która 3 lata temu przeprowadziła się do Belgii. Rodzina została zamordowana w Belgii. Sprawcą okazał się właśnie ten syn 16-letni, który był w tym momencie w szkole. Co się stało? Że nożem po prostu zadźgał swoją matkę i młodszą sześcioletnią córkę. I poszedł po prostu do szkoły, a przy tym podpalił ten cały dom, zakryć te ślady zabójstwa. 16-letni kurde syn, ukraińska rodzina. Mówiłem o tym w poprzednim filmiku, możesz zobaczyć, natomiast przyjechali 3 lata temu do Belgii, aby ratować się od wojny. Jej mąż, czyli ich ojciec, nie wiem, czy to jest jego syn, czy nie jego syn, czy w ogóle jak ta cała sytuacja ma teraz wyglądać. To jest jakaś po prostu jakaś masakra. Przyjechali, uciekli z wojny, z Ukrainy i zamieszkali w Belgii. Małoletnia córka 6 lat i jej matka 42 lata po prostu zostali zamordowani przez sprawcę. I ten sprawca okazał się jej po prostu starszy syn. Już po prostu nie wierzę w ludzi i masakra, co się dzieje. Szukałem właśnie informacji o ich mężu i ojcu, czyli który walczy na froncie. W mediach ukraińskich o tym szukałem, nic nie znalazłem. Znalazłem jakąś informację, że oni mieszkali w budynku księdza, coś takiego i właśnie w tym budynku oni mieszkali i ten ksiądz się wypowiada, że bardzo szkoda, więc nie wiem, to po prostu świat zwariował. Ten dzieciak, 16-letni, kurde, to już taki dorosły chłop tak naprawdę, po prostu zadźgał tą swoją matkę, młodszą siostrę, którą próbowali jeszcze ratownicy uratować, natomiast ona już zginęła, nie dało się po prostu jej uratować. To nie wiem, to już przestaję wierzyć w ludzi, naprawdę, to jest jakaś masakra.